Siemaneczko widzowie, z tej strony Kasztan Games i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak yy, wygrać wojnę. Chociaż w ogóle to będę dzisiaj grać z Kacperkiem.
Siemano!
A mógłbyś trochę, Kacper, podbliżyć mikrofon?
Siemano!
O, dobra, teraz ciebie dobrze słychać. Mm.
Okej.
No, dałeś gotowość, człowieku?
Daję.
Dawaj, ano. Wiem, że Kacper jest czasami nienormalny, tak jak teraz oczywiście. Ale mam nadzieję, że on jest normalny. Tylko wy tak myślicie, ale nie myślcie tak, bo on jest bardzo dobrym kolegą. Możecie go dodawać do znajomych. Ma pełno skinów nawet. <clears throat> On gra... No, wtedy, kiedy był jeszcze pierwszy sezon. No i nie pierwszy, ale nie wiem. Dobra, czekajcie. Zrobię pauzę. A, a, a w sumie po co robić pauzę, skoro i tak już dołączyłem. Ale wam pokażę, jak już będziemy lecieć busem bojowym. Czyli tu wchodzimy, tu i zaraz wracam.
Wląduję wtedy tam tam.
Dobra, widzowie, już jesteśmy. Ja to wyłączę. Okej. Okay. I mam nadzieję, że tutaj u mnie teraz nagrywa, bo jak nie, to się bardzo wkurzę. O Jezu, zapomniałam zaprosić, podziękować kierowcy busa. Yy, nie wiem, czy mówiłem wam, ale dajcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem.
Ja też. Ustawiać.
No. Możemy lecieć. O Jezu, się przyzwyczaiłem już do latania, bo grałem ciągle w tryb kreatywny.
Ja też! Zapraszajcie Józka i mnie. Zapraszajcie Józka i mnie, jesteśmy razem mocni.
No, jesteśmy, jesteśmy razem mocni. Dobra, tu ty poleć, ty, tu ty polecą, typy.
Okej. Gdzie nie lecą, wtedy tam trzeba lecać, ten budynek, gdzie nie lecą. Nie?
Nie zrozumiałam, ale, ale nie, nie, dobra tam.
Mam tu co lecieć tam, tak jest.
U mnie są straszne, ale to straszne lagi, takie straszne.
O! O!
O, o, o Jezus. U mnie są straszne lagi, nie, nie powiem. A mam apteczkę.
P M dla ciebie, P M dla ciebie.
P M? Dobra, biorę, bierzemy P M.
Ja biorę do ulecania Józek, ja biorę apteczki.
Dobra, zrobimy pauzę i włączymy nagrywanie, jak ktoś już będzie na nas nawalał.
Tak.
Czekajcie.
Okej.
O. Dobra, widzowie, już jesteśmy. I teraz sobie tak pomyślałam, że będziemy się nawalać z kimś, ale u mnie lagi przez to nagrywanie.
Musimy znaleźć, potem się z nim będziemy nawalać.
No właśnie, musimy właśnie kogoś znaleźć najpierw. I strzelajcie, gdy nie wiecie, gdzie ktoś jest. A, bo ja nawet słyszałem, że ktoś się nawala i że ktoś jakby się odwraca.
Tam jest! Tam jest! Tam był. Był tam.
Dobra, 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 tu już się akcja dzieje, widzowie.
Nikogo nie ma. Nie wiem, o co chodzi. Zrobimy sobie tak. Recykling strzelb. Pożyczono od El Primo Kosit pies gończy.
Lepiej ja mam dwa klucze.
Dobra, bieram wielki
Proszę, wybrałam dwa klucze, proszę.
O, dziękuję.
Teraz klucz dla ciebie. Tak, mamy po dwa jednym kluczu. Lubią bossa atakować. Lud- inni lubią bossa atakować.
A jest tu jakiś boss?
Nie, zrespi se. Jak...
Okej.
Okej, po tej burzie, jak ta burza zniknie, wtedy się pojawi.
Okej.
I wtedy, jak przyjdzie boss, wtedy my go zabijamy.
Dobra, widzowie.
Bum, bum, bum.
Chyba ktoś tutaj jest. O Jezu, prawie spadłem. <laughs> Pokażemy wam, jak będzie się dziś działa znowu akcja.
Okej.
Bo to będzie zanudzać was.
Okay. Mam nadzieję, że boss pojawia tu.
Dobra, widzowie. Już się akcja dzieje. Ym, właśnie teraz boss się respi. I właśnie teraz będziemy nawalać na bossa. A, kurczę.
Jak, jak weź do tego sądź i wyskocz, tak to będzie zawsze na dole.
Nie, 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 Kacper, bo, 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 ona, bo on mnie zobaczy, mnie zabije. Chociaż ja nie wiem, jak to teraz z bossami. No właśnie, o tym mówiłem. Prawie mnie strzelił. Mnie takie lagi. O typo, typo, typo. Dostał.
Dostał!
Dobra, on, oni na śledzą ze snajperki chyba.
Daj mi taką amunicję, do tej broni, do tej broni, taką.
Potrzebujesz taką?
Tak, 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 tak.
Masz.
Dzięki, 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 dzięki.
Tylko tyle mam. Dobra, on gdzieś poszli sobie. On będzie cię zaraz zestrzelić ze snajperki. Właśnie o tym mówiłem, tylko że to nie jest snajpera. A gdzie jest tam ten boss?
O, oberwał, oberwał!
O, są typy, są typy, są typy.
Oberwał, cały, cały czas trafiałem.
Dobra, niech się zatrzyma.
Okej, podjeżdżamy, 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 okej, podjeżdżamy.
O, prawie dostałem! Tak, podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżamy. Ja teraz biorę P M A.
Oberwał.
O, i teraz we mnie pewnie będzie strzelać.
Oberwałem mocno. Mam mapę.
Dobra. Oberwał! Ała! Ała!
Uleczę się najpierw. A, uratuję cię, uratuję cię.
Zginąłem, kurde!
Uratuję cię.
Dobra, ja robię pauzę, żeby nie zanudzać widzów. Stary, ja nie zginąłem z powietrza.
Ja.
Jest, przychodzi restart nareszcie. Czekałem na tą chwilę. No, kiedy leci strefa? No super.
Ja
Nie no, lecę do strefy. Dobra, szybko. Mam pistolecik. Super. O, tu jest Pile X X, tak jak Green X X X. Tam chyba jest... Tam typo, tam typo, tam typo. A, bo on się boi nas. Ale strefa, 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 strefa. Został milimetr chyba dla mnie. Teraz to żaden milimetr. Teraz to chyba zaraz będzie kilometr. Przebrać! Przewróć! Przewracaj! Nie no, ten motor to jakieś dziadostwo.
To my! Nie no, nie. Weź konkę, weź konkę, konkę.
Kurde! Nie dam rady, nie dam rady, bo ja zaraz umrę.
Zdążyć, zdążyć.
Stary.
Mogłem zdążyć, ale nie.
Dobra, ja pistolet, ja i pistolecik. Super chamska historyjka.
Weź włącz, zatrzymaj. I tak chciałbyś?
Łowcy skarbów, bierzemy sk- bierzemy skarbów. Czekajcie.
Weź moją kartę pieniądze.
Dobra, ja doprowadzę kartę, Kacper. Zdążę chyba.
Tak.
Tym gratem starym.
Okej.
Ale nie wiem, czy dam radę, nie wiem, nie wiem, bo ja mam mało życia. Mało serduszek, mało H P. Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, Kacper, nie zdążę, kurde chyba.
Weź rzecz burzę. Okej. Zdążyłem. Weź moją kartę.
Zdążę, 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 jest, zdążę, chyba zdążę. Dobrze mi tu chyba czas zabiera jedno H P.
No nie, no nie! Miecz jest mocny do uciekania do strefy.
Czekaj, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Wezmę swoją snajperkę.
Masz apteczkę, masz apteczkę, apteczkę! Masz.
Apteczka? Dobra, uleczam się, szybko, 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 szybko. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że to się uda.
Ulecz się. Ryzyko to jest.
To jest ryzyko, Kacper. Nigdy tak, widzowie, nie róbcie. Dobra. No chyba, ale tak, to możecie. Dobra, szybko, szybko uciekam, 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 uciekam. Jest, udało się nam się.
Nie wiem, widzowie, czy nam to się uda, ale mam nadzieję, że jak sobie zasubskrybujecie kanał, to będzie o wiele lepiej. Bo będzie. Bo ty mnie właśnie wesprzecie. Uch, udało się. Uch, widzisz, Kacper, to było ryzyko.
Tak, wiem. To było ryzyko.
Teraz muszę się gdzieś schować. O, o tutaj, o na przykład. Włączymy pauzę i pokażę wam, jak będę odradzać Kacpra. Widzowie, niestety przykro mi, że nie nagrałam, jak ja umarłem, bo mi się wyłączyło niestety nagrywanie. Ale niestety zginąłem. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli nie, to oglądajcie inne moje odcinki na moim kanale. I cześć!